Przed nami mecz drugiej serii gier. Jesteśmy w hali widowiskowo-sportowej w Rudzie Śląskiej. No, brakuje tego wykończenia tego gola Pinedzie. Może za moment dopnął swego gospodarze. Jest gol! Bardzo ładnie to rozegrali. Gwiazda Ruda Śląska wychodzi na prowadzenie. Pierwszy gol w tym meczu. Co za moment nadejdzie, choć teraz szansa na drugiego gola. Jest dwa do zera. Zaskoczona defensywa. Przepuszczona ta piłka przez golkipera. No i jest już dwubramkowe prowadzenie drużyny z Rudy Śląskiej. No i czy tutaj było zagranie ręką za polem karnym Aleksandra Waszki? No było, jest czerwona kartka. Oj, tutaj nam dzieje się coś nieoczekiwanego. Aleksander Waszka. Teraz strzał Netinho, ale blokowany. Mu nie brakuje takiej odwagi, decyzyjności, natomiast brakuje konkretu. Teraz podłączył się bramkarz Red Devils, ależ gol za połowy boiska. trzy do zera. Gwizdek sędziego Alcibar! Gwiazda Ruda Śląska cztery, Red Devils Chojnice, Sergio Alcibar. Przedstawiciele kontynentu Ameryki Południowej. Najpierw Facundo Setti, Argentyńczyk, potem Sergio Alcibar. Czy jest? Będzie, jest gol dla drużyny z Chojnic. Giovanni Paesano znalazł się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Jest pierwszy gol. Red Devils przegrywa po raz drugi w tym sezonie. Gwiazda Ruda Śląska po inauguracyjnej porażce dziś dopisuje na swoje konto trzy punkty. Ja już